Z tej strony S S L. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o pewnej użytkowniczce, użytkowniczce, Boże, ojejku, Zitresh, coś takiego, która ma w serduszku The Dolly. I tak, nie jest to żaden fake. To jest The Dolly. Ta prawdziwa. Wchodzimy w jej profil. What's Love? I co ciekawe, ma prawie dwieście. Love it. I to jest naprawdę ta prawdziwa The Dolly. Bo jak wiecie, nie da się nazwać The Dolly na Movie Star, Movie Star Planet. Aktywności. Zobaczcie. To jest The Dolly. Jestem ciekawa. Nie ma listy życzeń. Luki. Zdjęcia. Filmy. YouTube. Tak naprawdę zobaczcie. The Dolly ma jakiegoś nuba i tą Zitresh w... To jest autentycznie The Dolly, możecie mi wierzyć. No. Widzicie? Pewnie pytacie się, dlaczego Zitresh nie usunęła jej z serduszka, ponieważ nie mogła. The Dolly zhakowała jej konto. Na szczęście dziewczyna je odzyskała. Okej, zdziwiła mnie jedna opcja. Czemu nie da się pozdrowić tej The Dolly? Nieważne. Dziewczyna na szczęście je odzyskała, ale nie dało się usunąć The Dolly z serduszka. I to jest naprawdę dziwne. Jejku. O nie. Zobaczymy jej pokój. pięćdziesiąt jeden lobis. Nie ma w nim nic. No jak widzicie, to jest... Przedstawiam The Dolly. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia.